Eee. <laughs> Chciałem się wymknąć niepostrzeżony, ale się nie udało. Wyczaiły mnie dwa łobuzy. No tak, tak, tak. Ojejku. Szarik jaki zadowolony, bo on mnie zauważył. Idziemy się trochę pobawić na ogród. Weźmiemy jakiegoś kija do rzucania. Ale ja idę pierwszy, ej. Wracać tu. Już. Nie, idę, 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 gdzie, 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 gdzie? Ja idę najpierw, no. Chodźcie. No, tak w ogóle to cześć, witajcie oczywiście. Takie trochę dzisiaj inne rozpoczęcie filmu, bo chciałem się tak bez, bezszelestnie szelestnie wykraść na ogród i ich zawołać. No ale nie udało się. Dobra, widzę, ładnie idzie. Co, Fela, co? Kto idzie po kija? Halo? <clears throat> Kto idzie po kija? Tak, tak, tak. Fela, jesteś za wolna. <clears throat> Tak? Jesteś za wolna? Żeby przynieść kija? Dobry pies. Fela, idziesz po kija? <laughs> I tak szarik wziął. No. Kury rozgrzebują. No jak to kury.
Co, Szariczek, co? O, już, już Fela się tam na ciebie pakuje. <laughs> No, lecieć po kija. No, przynieś kija ktoś. Szarik, przynieś kija. Nie chcesz? Może Fela przyniesie kija. O, o, o. No, <laughs> ale przynieś. Miałeś przynieść, a nie tylko go wziąć. Nie no. Taka zabawa z wami. Nie, dzisiaj nie idziemy na staw. Hmm. Lucerka dla królików. Oczywiście śladu teraz nie ma, no ale urośnie, urośnie. To co? Krety pokopały na pewno. Tak, Fela? Chcesz kija? No, no bierz, nie? Co, Fela, co? Nie, nie gryź mnie. To sobie weź ją. Co, Szariczek, pobiegałeś sobie, tak? Dobrze. Co tam, Fela, znalazłaś? Aha, załatwić się musisz, no tak. Nie, nie wchodzić tam, ej. Nie wolno. To to tam Szarik jeszcze pół biedy, no ale ona, ona się nie może aż tak brudzić. No co, pobiegaliśmy? Troszkę, nie? No chodź, Fela. Widzicie, zapomniałem za was chrupków wziąć, no ale dostaniecie w domu. Zresztą już dostaliście dzisiaj po dwa, nie? O, Szarik ma jeszcze, widzę, kudłów do, wy do wydrapania. <laughs> Łobuzerka, spokój. Spokój, spokój. Spokój, spokój. Eh.
Ech, te wasze zabawy. Dobra, ja sobie idę, bo jesteście niegrzeczni. Dalej. To Fela z powrotem widzę, no, no bo Szarik on jest nauczony, że z powrotem wchodzi pierwszy. Dlatego, że czasami, no, jak jadę powiedzmy z taszką czy coś, no to on mi otwiera uliczkę, nie? No chodź, Szarik. Mniej więcej to tak wygląda. O, jak jest zamknięta, to ja sobie tylko skobel podniosę. No, Szarik, chodź. Chodź, idziemy do domu. No. No idź, Szarik, idź, idź, idź. No i wtedy łatwiej mi jest ją otworzyć, jak on mi pierwszy ją trochę tak, no. Yy, no, on trochę ją otworzy, ja sobie otwieram do końca. To on już, to on już tak ma. Na Fela widzę, woli zostawać tam. <laughs> No, kura, kura z czubem. Dobra, pobiegaliśmy. Tak, psiaki? Kto jest grzeczny? Fela jest grzeczna i Szarik też. No i pięknie. Dobra, to co? Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. No i cześć wam.